Jeśli chcesz zobaczyć, jak powstaje bit od początku do końca, to zapraszam Cię do tej serii, którą właśnie tym odcinkiem rozpoczynam. Pokażę Ci, w jaki sposób robię bit od początku do efektu końcowego, dzieląc to na mniejsze fragmenty. Na ten moment nie wiem, ile odcinków ostatecznie powstanie, ale będą one wychodzić w odstępie 3 tygodni. No to lecimy. Otwieram więc szablon, który możecie pobrać po zapisaniu się do newslettera, link jest w opisie. Od razu tutaj nieco zmodyfikowałem ten szablon, ponieważ zamiast Fruity Balance włączyłem na każdym kanale, który nie jest grupą, tę wtyczkę, o której mówiłem w poprzednim odcinku, czyli Hornet VU Meter. Na każdej ścieżce włączyłem od razu również wtyczkę Channel 9 z Air Windows, która jest taką emulacją konsoli, oraz Channel Strip Chanev, który jest taką emulacją konsolety Niva. Taka jest kolejność wtyczek. I teraz zobaczmy, że jeśli chcemy włączyć tę samą wtyczkę na wszystkich, to możemy tutaj zaznaczyć te ścieżki, na które chcemy wrzucać tę wtyczkę i później z shiftem możemy następne, jeśli są one oddzielone. I teraz po prostu wybieramy daną wtyczkę, Save Preset S, przeciągamy i dajemy tutaj, klikamy Yes. No i widzimy, że włącza on nam wiele wtyczek jednocześnie, czyli właśnie prawdopodobnie na każdym śladzie teraz nam włączył. No i widzimy, że tak, musimy tylko tutaj ustawić teraz odpowiednią kolejność. Tak szybko zmieniam kolejność, po prostu najeżdżając na daną wtyczkę i scrollując w górę lub w dół. I teraz bardzo ważna rzecz. Od razu, zanim zrobię cokolwiek, zapisuję projekt. A projekt ten zapisuję w osobno stworzonym dla niego folderze. No więc mamy tutaj folder, zapisujemy od razu nazwę naszego bitu. Ja na przykład sobie je po prostu numeruję. Zapisujemy i teraz klikamy F10, przechodzimy w Project i tutaj wybieram ten folder właśnie, w którym stworzyłem projekt. Czyli po prostu wybieramy go, wybierz, Yes. I to jest niezwykle, niezwykle istotna rzecz, ponieważ teraz te pliki audio, które będą się na przykład renderować w sesji, będą zapisywane od razu w tym folderze. Na tym etapie polecałbym również zamknąć i włączyć FL-a jeszcze raz, bo wtedy również to, co nagramy, również będzie zapisywane od razu w tym folderze. Jest to dziwna rzecz, ale działa. <laughs> Teraz musimy zdecydować, jaki beat robimy. Ja postanowiłem, że zrobię taki klasyczny trap z gitarą akustyczną, która będzie tutaj głównym elementem. Więc ustawiamy tempo, zostawię 130. Wybieramy instrument, możemy skorzystać z darmowego Ample Guitar 2 Lite. No i przechodzimy teraz do kompozycji akordów oraz melodii. No więc klikamy F4, wpisujemy na przykład guitar. Ja na przykład nazywam wszystko po angielsku, po to, gdybym na przykład sprzedawał komuś za granicę, no to aby już wszystkie nazwy były gotowe i ktoś nie musiał sobie tłumaczyć, czym jest gitara. W playliście od razu tutaj klikam, no i sobie zaznaczam, jak długo to ma grać. Zostawmy na razie tak. No i teraz gitarę możemy dać od razu na pierwszy nasz instrumentalny tutaj track i możemy go od razu również nazwać gitara, czy guitar. No i wchodzimy w piano rolla. No i teraz musimy wybrać skalę. Ja wybrałbym tutaj Fi small. Teraz stwórzmy sobie więc jakąś melodię, taką niezbyt skomplikowaną, która będzie stworzona przez akordy. Albo zmieńmy tonację może na I small, tak aby tutaj na gitarze wygodnie się po prostu grało. I teraz tworzymy z tego akordy, tak aby były w danej skali, czyli w skali I small.
Aby gitara zabrzmiała bardziej realistycznie, możemy najpierw tutaj szukać kwinty, a dopiero później tercji, no, ponieważ tak zazwyczaj będziemy łapać na gitarze. Na razie sobie zapętlimy tutaj tylko ten fragment. Teraz, gdy mamy akordy ułożone, warto starać się znaleźć jakiś taki motyw przewodni, jakąś melodię, która nam się tutaj zaczęła tworzyć i ją nieco bardziej wyeksponować. Na przykład bardzo podoba mi się tutaj ten fragment z tymi dźwiękami. Zobaczmy. Ty, ty. I teraz właśnie bym zmienił tę nutę na tę, po to, aby właśnie ta melodia była stworzona. Teraz możemy pociąć nuty tak, aby stworzyły one dodatkowy rytm. No i niektóre z nich możemy przemieszczać. I to C tutaj mi za bardzo nie pasuje, więc weźmy je może oktawę wyżej, zobaczmy, czy coś to zmieni. I szczerze mówiąc, jego totalnie bym się pozbył. Jednak zmienię tutaj na gis. Teraz możemy pokusić się czasami jeszcze o stworzenie dodatkowej melodii. Tutaj tak, aby właśnie jeszcze nam bardziej to wypełniała. Teraz możemy sobie wejść w naszą gitarę, o ile będzie nam tam wygodnie. I teraz spróbować pobawić się różnymi właśnie ustawieniami i zobaczyć właśnie, kiedy to zabrzmi dla nas przyjemniej. Może. Teraz Alt X i zmniejszmy nieco velocity. Nieco wszystko urealnijmy, więc po prostu wciskam Shift R kilka razy i daję delikatnie w lewo wszystkie nuty oraz z Altem scrolluję w dół, aby dać nieco ciszej velocity. No i w ten sposób wprowadzam nieco randomizacji. Czasami możemy dać wyżej velocity, Więc pamiętajmy, żeby po prostu wybierać jakieś grupy nut, no i trochę je zmieniać, właśnie skracać i dawać inaczej velocity, tak aby nieco wszystkie się od siebie różniły i aby to było raczej losowo. Teraz możemy wcisnąć Alt R, no i tutaj velocity również nieco ulosownić jeszcze. Tutaj mamy seed, więc możemy sobie wybrać mniej więcej, jakby nam pasowało. Zobaczmy. No, tutaj trochę za bardzo skróciliśmy te nuty. I teraz zaznaczam tutaj cały ten fragment prawym przyciskiem myszy i Consolidate Tracks Time Selection. I mamy teraz naszą gitarę w audio. I może to być dla nas przydatne, możemy sobie jakoś ją inaczej przerobić. Tutaj zaznaczamy stretch, no i mamy na przykład pitch. Możemy sobie... To brzmienie nieco bardziej mi się podoba, więc zwróćmy uwagę w lewym górnym rogu minus 400 centów, co oznacza, że jesteśmy 4,5 tony niżej, więc skoro był I small, to teraz jest raz, dwa, trzy, cztery, więc mamy Fi small. Ok, więc mamy nową tonację. No i oczywiście gain staging. No i tutaj ucinam po prostu niskie częstotliwości. Więc nie jest jeszcze mix, tylko już taka bardziej obróbka kreatywna już w tym momencie. No i dodajmy trochę góry. No i skompresujmy to. Spróbujmy teraz Cymatics Origin. No, dajmy tutaj głośność więcej, bo nam trochę spadła. Możemy sobie teraz trochę poeksperymentować z brzmieniem, włączając różne efekty, tak aby właśnie zobaczyć, co po prostu będzie dla nas miłe. Więc to trochę takich szaleństw z grossbeatem, ale dajmy go trochę ciszej, żeby również ta główna partia leciała. No i teraz możemy trochę korekcji znowu zrobić. No tutaj raczej ostrą korekcję, więc mocno pozbędę się dołu. No i oczywiście cały czas staram się, aby poziom głośności po różnych wtyczkach pozostał w miarę niezmieniony. Dodam tutaj pitch shiftera, oktawa w górę, no i mix delikatnie, żeby tylko trochę tych wyższych częstotliwości jeszcze uzyskać. Możemy teraz pokusić się jeszcze na przykład o jakąś manipulację samplem. Wytnijmy więc jakiś fragment i teraz klikamy tutaj z shiftem Make Unique as Sample i możemy sobie właśnie to odwrócić.
A to zostawmy na przykład tak, jak było. Czyli tutaj powtarzamy ten proces. No i znowu odwracamy. I ten sample możemy teraz sobie trochę wydłużyć, więc weźmy go w tym miejscu, utnijmy. Make unique sample znowu. Stretch. I teraz Shift M. Tutaj zaznaczamy stretch tym. No i teraz możemy go nieco rozciągnąć. Zobaczmy, czy to dobrze zabrzmi. Zobaczmy tę część. Dobrze, to sobie możemy na razie odciąć i będziemy nawet pracowali nad czymś takim. Zobaczmy, czy to będzie dobrze brzmiało, gdy tak wytniemy ten sample, bo czasami niekoniecznie. No i teraz dodajmy nieco reverba. Za dużo dołu ma dla mnie. No może jakiś delay. I teraz możemy tę gitarę skopiować również na inny ślad. Klikamy Yes. I tutaj zostawimy ją niezmienioną, tak aby było właśnie to naturalna gitara. Zobaczmy. No i robimy kompresję. Taką. No i trochę korekcji. Zobaczmy razem te ścieżki. No i tutaj sobie podpiszę na przykład gitara FX, że taka właśnie jakaś dziwna, a tutaj normalna. Czyli więc wyjdzie taki zchillowany trapik, no ale spoko. <laughs> Taki wakacyjny trochę. Tak więc podstawę już mamy. Jeśli minęły już 3 tygodnie, no to zapraszam cię oczywiście do następnego odcinka. Big off!
What is that about?
Pamiętaj, żeby zapisać Ctrl S.